Zanim rozpocznę sesję, chciałbym powitać gości naszych, którzy nas dzisiaj odwiedzili na sesji. W pierwszej kolejności witam starostę powiatu krasnostawskiego, pana Janusza Szpaka. Także starostę powiatu krasnostawskiego, pana Henryka Czernieja. Radnego naszego powiatu, pana Janusza Pędzisza. Witam wszystkich e, przedsiębiorców i ludzi, którzy prowadzą działalność na terenie naszej gminy i zechcieli nas dzisiaj odwiedzić. Witam wszystkich. Witam dyrektorów szkół i gimnazjum, tak samo. Dziękuję wszystkim za przybycie. Jest mi bardzo przyjemnie, że coraz liczniej, coraz liczniej e, mieszkańcy i ci, którzy współpracują z nami, chcą nas odwiedzać w trakcie sesji. Drodzy Państwo, przejdziemy teraz do obrad sesji. Otwieram trzydziestą ósmą sesję Rady Gminy Fajsławice szóstej kadencji. Witam przybyłych radnych, sołtysów wsi, pana wójta, panią skarbnik. Stwierdzam na podstawie listy obecności, że jest nas sto, mamy stuprocentową frekwencję, co stanowi o tym, że możemy podejmować prawomocne uchwały. Przejdźmy teraz do punktu drugiego, to jest przyjęcie porządku obrad. Panie i panowie radni dostaliście z zaproszeniami porządek obrad. Czy w związku z tym ktoś z Was ma jakieś uwagi lub chce coś wnieść jeszcze do porządku obrad? Proszę w tej chwili zgłaszać. Nie widzę, żeby ktoś chciał coś zgłosić lub zmienić w porządku obrad, więc przechodzimy do głosowania nad porządkiem obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad w takiej formie, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy te, następnie do punktu następnego, to jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Informuję, że protokół został wyłożony w biurze Rady do zapoznania. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś sugestie lub uwagi? Proszę bardzo w tej chwili zgłaszać. Nie widzę. Przechodzimy do głosowania nad przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu w takiej formie? Proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy teraz do, do punktu następnego. Są to informacje o pracach komisji. Drodzy Państwo, w tym punkcie nie będę prosił poszczególnych przewodniczących komisji tematycznych o przedstawienie stanowisk. Poproszę tylko przewodniczącego Komisji Budżetu o przedstawienie wspólnego stanowiska względem budżetu na rok dwa tysiące czternasty. Proszę bardzo, proszę radnego Waldemara o wystąpienie.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, czytam może teraz koreferat Komisji Rolnictwa, Rozwoju Gospodarczego i Budżetu do uchwały budżetowej Gminy Fajsławice na rok dwa tysiące czternasty. Po uzyskaniu opinii wszystkich komisji Rady Gminy Fajsławice Komisja Rolnictwa, Rozwoju Gospodarczego i Budżetu wnioskuje o uwzględnienie następujących zadań. W dochodach zwiększyć z tytułu otrzymania dotacji na projekt remont świetlic wiejskich w Woli Dzikowskiej i Ksawerówce o kwotę czterdzieści cztery tysiące złotych. W wydatkach zmniejszenie z tytułu zakupu materiałów i wyposażenia dla administracji o kwotę dwadzieścia pięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć złotych, w Szkole Podstawowej w Fajsławicach o kwotę dwadzieścia dwa tysiące sto sześćdziesiąt złotych, w Szkole Podstawowej w Siedliskach Drugich o kwotę czternaście tysięcy czterysta czterdzieści złotych, w Publicznym Gimnazjum w Siedliskach Drugich o kwotę tysiąc czterysta siedemdziesiąt złotych, w Publicznym Gimnazjum w Fajsławicach o kwotę dziewięćset sześćdziesiąt złotych, zmniejszenie z tytułu usług pozostałych w Publicznym Gimnazjum w Siedliskach Drugich o kwotę trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt dwa złote, zmniejszenie z tytułu dotacji na zadania w, w zakresie kultury fizycznej i sportu o kwotę trzynaście tysięcy złotych, zwiększenie z tytułu realizacji projektu remont świetlic wiejskich w Woli Dzikowskiej i Ksawerówce o kwotę dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt złotych. Zwiększenie z tytułu usług remontowych na drogach gminnych o kwotę trzydzieści cztery tysiące trzysta trzydzieści dziewięć złotych. I wydzielić środki w budżecie w wysokości dwa tysiące złotych dla zespołu śpiewaczego Siedliszczanki, to jest tutaj chodzi o koszt dojazdu. pięć tysięcy złotych dla koła aktywnych ko-, kobiet, ogólna działalność. tysiąc złotych dla stowarzysz-, dla Stowarzyszenia Młodzieży. I wnioski. Yy, ogólne oceny dróg gminnych dokonać na wiosnę dwa tysiące czternastego roku, zrealizować liczbę wyjazdów samochodami służbowymi gminnymi, Wykonać przegląd oświetlenia ulicznego, ograniczyć koszty zużycia energii elektrycznej. Inwestycja, budowa kanalizacji sanitarnej w Suchodołach rozpocząć ze wsparciem funduszy unijnych. Podjąć działania na rzecz na rzece Krynica z zakresu ochrony środowiska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za przedstawienie koferatu. Przechodzimy do następnego punktu. Są to informacje o bieżącej działalności całej gminy przedstawione przez wójta, a także po części z całego roku. Proszę bardzo, panie wójcie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Ja podzielę dzisiejsze wystąpienie jak gdyby na dwa etapy, co się działo między sesjami i następnie później jak gdyby podsumowanie roku dwa tysiące trzynastego, co nam się udało wspólnie zrealizować w tym roku. I moi drodzy, wspólnie z Kołem Wędkarskim i Zarządem Dróg Powiatowych udało nam się ustawić barierki przy chodniku obok Sawów w kierunku Woli Dzikowskiej, co zabezpiecza, myślę, i mieszkańców, i młodzież chodzącą do szkoły przy śliskim chodniku przed wpadnięciem do tegoż zbiornika wodnego. Dokończona została wymiana pokrycia dachowego na zespole szkół w Siedliskach Drugich. To są środki z, z Ministerstwa Edukacji Narodowej i mamy na ukończeniu kanalizację na dokumentację drugiego etapu Suchodół i pierwszej części jak gdyby Siedlisk. Działa już selektywny punkt zbiórki odpadów przy oczyszczalni ścieków. On jest czynny trzy dni w tygodniu, jest tam zamieszczone ogłoszenie. Pracownicy naszej oczyszczalni ścieków przyjmują te wszystkie, te wszystkie śmieci, które nie są jak gdyby poddane segregacji przydomowej. I dwudziestego trzeciego grudnia podpisaliśmy umowę z Urzędem Marszałkowskim na, na dwie świetlice, czyli w miejscowości, w miejscowości Ksawerówka i w miejscowości Wola Idzikowska. I te dwie świetlice będą jak gdyby wyremontowane. Został rozstrzygnięty przetarg na odbiór śmieci. Wygrała ta sama firma, to było drugiego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. W tym roku mamy nowość, jak Państwo wiecie, że odbieramy tylko, mamy tylko dwa worki, odbieramy tylko pety i odbieramy szkło i puszki. Puszki, czyli ogólnie rzecz biorąc metal. Mamy decyzję Ministra Środowiska na poszukiwanie złóż ropy naftowej i gazu ziemnego w powiecie świdnickim, lubelskim i gminie Fajsławice. To będzie przebiegało tutaj na wysokości Boniewo, Fajsławice i Wola Idzikowska od powiatu świdnickiego.
Zakupiliśmy dwa przystanki na drogę numer siedemnaście w miejscowości Ignasin. One będą montowane na wiosnę przyszłego roku. Byłby to moment tutaj naszej radnej Moniki, że dojazd uczniów do szkoły w okresie jesienno-zimowym no, jest utrudniony, pada deszcz, wieje wiatr. Mamy taką dziwną decyzję, co tu nasza radna Brzozowska chce oświetlenie uliczne, mamy i odmowę, i pozwolenie. Odmowa tyczy, że na istniejących słupach dyrekcja P G nie wyraża zgody na umiejscowienie oświetlenia, ale wyraża zgodę, żebyśmy sobie zrobili dokumentację techniczną i położyli kable ziemne, postawili własne słupy i zrobili sobie własne, własne oświetlenie. Będziemy się od tej decyzji odwoływali, bo dla mnie jest absurdem. Co prawda oni planują przebudowę tego odcinka i demontaż istniejącej linii, ale gdyby byli tak uprzejmi i mogliby demontować, by nam przekazali słupy, moglibyśmy to oświetlenie zrobić za niewielkie pieniądze. Zobaczymy, co odwołanie do centrali w Warszawie może, może nam pomóc albo nie pomóc. Mamy takie spotkanie siódmego w Nałęczowie. Myślę, że może coś nam się uda wynegocjować. I tu jest pan starosta, i pan wicestarosta robił taki konwent wójtów i droga Kosno-Suchodoły Gardzińce jest wytypowana do złożenia wniosku do Narodowego Programu Odbudowy Mostów i Dróg Dojazdowych. I zobaczymy, wniosek został zaopiniowany na konwencie, chociaż burzliwym wójtów, i gdyby wniosek przeszedł, ta inwestycja mogłaby być realizowana w roku, w roku dwa tysiące czternastym. Ale o tych rzeczach to może pan starosta w swoim wystąpieniu powie bliżej. Drugim jak gdyby takim etapem by było, wiadomo, że rok się zbliża dwa tysiące trzynasty do końca, zostało go parę dni i są podsumowania, są jak, jak gdyby nasze zamierzenia każdego mieszkańca, tak samo Rady Gminy Fajsławice, co nam się udało zrobić, co zamierzaliśmy i co wykonaliśmy w dwa tysiące trzynastym roku. Postaram się tak pokrótce, bo nasza sesja ma jak gdyby takie dwa etapy, potem jest sesja opłatkowa, będą kolędy, żeby za długo nie przeciągać. Co prawda podawaliśmy te informacje w naszej gazetce, która się ukazała w okresie przedświątecznym, ale przypomnę parę rzeczy dla osób, które się może nie spotkały. Zacznę od, od inwestycji drogowych. Remont jezdni, budowa parkingu i chodnika w miejscowości Fajsławice. Jak wiecie Państwo, tu się odbywał zawsze handel zboża, trudno było przejechać, błota było co niemiara, porozsypywane sznurki. Teraz mamy wyremontowane część jezdni, wyremontowany parking przy jedynce, mamy parking ładny dla samochodów, mamy chodnik, który jak gdyby zamyka pewien ciąg pieszo-jezdny w Fajsławicach. A przy okazji tego zdarzenia okazało się, że te samochody, które stały praktycznie na samej jezdni, potrafili się dogadać kupujący, wydzierżawili kawałek działki i skup zboża się będzie odbywał zupełnie z boku, nie utrudniając poruszania się po, po tych jezdniach.
Drugim takim dużym zadaniem było budowa drogi w miejscowości Marysin na odcinku dziewięciuset trzydziestu metrów oraz utwardzenie stupięćdziesięciometrowego odcinka drogi tłuczniem dwukrotnie zawalcowanym wałami drogowymi, czyli wykonaliśmy praktycznie tysiąc sto metrów tej drogi. Droga została wybudowana od podstaw, czyli zrobione było koryto, stabilizacja, potem kruszywo frakcji zero trzydzieści jeden i podwójna masa asfaltowa z rowami, ze zjazdami. Myślę, że mieszkańcy w końcu mają tego odcinka dobry dojazd do drogi. Środki były tutaj, w tamtym przypadku były Urząd Marszałkowski sto tysięcy złotych, w tym przypadku Ministerstwo Cyfryzacji i Administracji pięćdziesiąt do pięćdziesięciu. Wykonaliśmy odcinka, co prawda małego, Ignasin drugi pas na odcinku stu pięćdziesięciu metrów, w najgorszym odcinku, w takim przełamaniu drogi, bo ta droga zaczynała nam się tutaj rozpadać. W ramach wspólnych inwestycji z powiatem krasnostawskim dokonaliśmy remontu trzech odcinków dróg powiatowych. To jest droga Fajsławice-Oleśniki na odcinku od siedemnastki do tego pomnika Jana, kapliczki Jana Nepomucena. No, droga była fatalna, to wiadomo, że to jest centrum Fajsławic i odcinka, który jak gdyby zaczynał się od powiatu świdnickiego i ciągnęliśmy go w kierunku Woli Idzikowskiej. To był najgorszy odcinek drogi, tam została położona warstwa wyrównawcza, stłucznia i masa asfaltowa. Tam nam zabrakło co prawda jeszcze iluś tam metrów, ale już najgorszy odcinek drogi jest do przejechania. Również wykonaliśmy wspólnie odcinek drogi na Ksawerówce, też od powiatu świdnicki, świdnickiego. Jest to odcinek dwustu pięćdziesięciu metrów i takie największe doły jak gdyby nam się udało w miarę, w miarę ich jak gdyby poładować. Również przeszło nam trzy wąwozy lessowe w miejscowości Wola Idzikowska na odcinku trzystu pięćdziesięciu trzech metrów. Jest to droga asfaltowa na podbudowie, stabilizacja cementowo-piaskowa, potem kruszywo mineralne i jest to zakończone dywanikiem, koryta ściekowe, skarpy wyłożone płytami, także mieszkańcy tak zwanej Szepetówki mają jak gdyby mniejszy problem, bo zawsze tym wąwozem tą drogą płynęły woda i błoto i podtapiane były jak gdyby te najbliższe gospodarstwa. Został również wykonany odcinek wąwozu lessowego w miejscowości Siedliska Pierwsze, technologia podobna, czyli stabilizacja, kruszywo, masa asfaltowa, jest to na odcinku czterystu sześćdziesięciu czterech metrów i dwa odcinki w miejscowości Siedliska Drugie. To jest odcinek dwieście sześć metrów i trzysta metrów, podbudowa piaskowo-cementowa i płyty. I to są jak gdyby inwestycje, inwestycje drogowe. O barierkach już mówiłem, że zostały zrobione wspólnie z powiatem świdnickim. Największą inwestycją było i największym utrudnieniem dla dyrektorów Szkoły podstawowej i Gimnazjum Publicznego w Fajsławicach. Była rozbudowa szkoły, wiadomo, że szkoła była rozbudowana, dzieci w tym czasie się uczyły, ale po okresie tym trudnym nastąpił okres już taki bardziej ładny. Budowa została zakończona, została zakończona jak gdyby z końcem roku dwa tysiące dwunastego. W dwa tysiące trzynastym roku siedemnastego siódmego października odbyła się wojewódzka, powiatowa inauguracja roku szkolnego wspólnie z powiatem krasnostawskim, z panem starostą, z udziałem ministra eduka-, edukacji narodowej, z udziałem kuratora. Mamy dziewięćset metrów ładnej szkoły. Przybyło nam placówek, klas do nauczania dla dzieci. Mogliśmy otworzyć przedszkole w wieku od trzech lat już. Klasy zostały wyposażone dzięki ministrowi edukacji narodowej. Dostaliśmy sto osiemdziesiąt tysięcy na doposażenie klas. Klasy są ładnie, myślę, że są ładnie odnowione. Dyrektorzy spowodowali to, że powiatowa inauguracja, myślę, że w oczach, w oczach powiatu nie odbiegała od, od inauguracji powiatowej, powiedzmy sobie, nawet w mieście Krasnymstawie. Było to przygotowane moim zdaniem dość naprawdę perfekcyjnie. I również przy tej okazji szkoła dostała imię Powstańców Styczniowych i ufundowaliśmy jako Rada Gminy Fajsławice sztandar dla szkoły. Szkoła sztandaru nie miała, teraz ma sztandar i przy okazji, i przy okazji szkoła będzie się opiekowała odrestaurowanym powstańc-, pomnikiem Powstańców Styczniowych w miejscowości Fajsławice na Starym Cmentarzu, też w Fajsławicach. W Zespole Szkół w Siedliskach Drugich oddaliśmy boisko wielofunkcyjne. Wiadomo, że to boisko miało różne etapy budowy. Zmieniali się wykonawcy, dopiero drugi wykonawca się uporał. Pierwszy wykonawca, mieliśmy problem, że w ciągu roku prosiliśmy, żeby wystawił fakturę na rzecz podwykonawcy, ale szkoła została, ale boisko zostało ukończone, oddane i przy okazji nie tylko poświęcenia tego boiska został nadany sztandar i imię szkoły. No, szkoła ma takie dość dobre imię, jest błogosławiony Jan Paweł drugi. Myślę, że to jest wyzwanie dla szkoły i dla uczniów, żeby próbować przynajmniej jakieś tam te wzorce, bo nie całość tego osiągać, co praktycznie robił nasz rodak Jan Paweł drugi papież. W dwa tysiące czternastym roku, myślę, w dwa tysiące, znaczy tak, złożyliśmy wniosek na sześć klas przedszkolnych i w roku dwa tysiące czternastym będzie to realizowane. Na dzisiejszym etapie wniosek przeszedł ocenę merytoryczną. Teraz mamy poprawki końcowe. Jest to kwota sześćset dwanaście tysięcy złotych. Cztery klasy przedszkolne są to w szkole podstawowej Gimnazjum Publicznych w Fajsławicach i trzy w Siedliskach. Myślę, że za te, że za te pieniądze po prostu dyrektorzy szkół wyposażą klasy przedszkolne, powstaną place zabaw, tak żeby nasze maluchy miały równy dostęp do oświaty, żeby to było podobnie, że jesteśmy co prawda gminą typowo wiejską, może w dobrym położeniu, ale żeby warunki nauczania w tych szkołach nie odbiegały od warunków po prostu miejskich. A same testy czy sprawdziany pokazują, że wyniki w szkołach no, są, są na dość wysokim poziomie, tak że tu jest ukłon dla dyrektorów za prowadzenie oświaty. Zresztą w skali Unii Europejskiej okazało się, że polska oświata jest najwyżej notowana pod względem zdobywania wiedzy przez naszych młodych uczniów. Inwestycje w jednostkach O S P. Dokonaliśmy, dokonaliśmy, dokonaliśmy termoizolacji budynku jednostki O S P Wola Idzikowska. Wiadomo, że budynek był dość obskurny, był remontowany też tam od wielu, od wielu tam lat. No i w tym roku, i w tym roku, i w tym roku, i w tym roku nam się udało to zrealizować. Budynek wygląda całkiem ładnie, że stoi w centrum, w centrum miejscowości, to to dość ładnie wygląda. Również wykonaliśmy wymianę dachu na rewizji O S P Siedliska Drugiej. Środki pochodziły z Zarządu Wojewódzkiego O S P w Lublinie oraz została dokonana wymiana podłogi, która już przegniła w jednostce O S P Ksawerówka na płytki ceramiczne i to też ładnie wygląda. W tym roku również ze wsparcia Zarządu Krajowego i Zarządu Wojewódzkiego O S P w Lublinie zostało zakupione dwa samochody lekkie bojowe typu Ford do jednostki Fajsławice i do jednostki Siedliska Drugie. Są w jednostki systemu krajowego i na te jednostki jest póki co wsparcie. To się tyczy budynku Urzędu Gminy. Jak wiadomo, mieliśmy chyba najbardziej taki szary budynek w centrum Fajsławic. Udało nam się dokończyć termoizolacji budynku Urzędu Gminy. Była to też dość długa inwestycja, ponieważ środki pochodziły za karne odsetki przy kanalizacji miejscowości Wola, Wola Idzikowska. Również oddaliśmy tą salę, która się nazywa Świetlicą Wiejską. Ta sala, w której teraz siedzimy, i dwie sale, które są tuż obok. Jest to świetlica i też to jest finansowane ze środków, ze środków Urzędu Marszałkowskiego w Lublinie. Taka sama świetlica powstała w jednostce O S P Siedliska Drugie. Również nabyliśmy przez parafii P F R O N u samochód marki Renault, który dowozi dzieci do szkoły specjalnej i nie tylko, bo objęliśmy dowozem i, i tak zwaną szepetówkę i, i dzieci z Woli Dzikowskiej, bo tak było, że te dzieci akurat tam samochody nie kursowały i po prostu teraz są, teraz są dowożone.
Również w tym, w tym roku zrobiliśmy po raz pierwszy z okazji sto pięćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego rekonstrukcję wydarzeń, które się rozegrały tutaj dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Było to i oddanie pomnika, i przy okazji prac archeologicznych okazało się, że w lesie Ignasinie, gdzie była, był kopczyk z krzyżem brzozowym, są zwłoki, znaczy zwłoki, szkielet dwóch powstańców styczniowych i dziesięciu Austriaków, których, co by nie było, w dwa tysiące czternastym roku, myślę, że wspólnie z Radą Ochrony Pamięci i z Czarnym Krzyżem Austriackim będziemy musieli dokonać pochówku na cmentarzu w miejscowości, w miejscowości Boniewo. Żeby tak się nie rozgadywać, myślę, że trzeba by też tutaj uwypuklić sukces naszych pań z koła aktywnych, z pań koła aktywnych. Zdobyły po raz drugi perłę w Poznaniu za karpia w Ziołach, także tu jest ukłon dla pań, które działają społecznie, które się prezentuje Urząd Marszałkowski.